Pracownia gastronomiczna w naszej szkole funkcjonuje od kilkunastu lat. 5 lat temu kompleksową modernizację przeszedł budynek szkolnych warsztatów. Wraz z modernizacją nastąpiła wymiana całego wyposażenia pracowni gastronomicznych. Obecnie uczniowie podczas nauki korzystają z nowoczesnych urządzeń oraz profesjonalnego sprzętu gastronomicznego. Dzięki temu nasi absolwenci, rozpoczynając swoją pracę, potrafią posługiwać się sprzętem, który jest na wyposażeniu współczesnych zakładów gastronomicznych. Uczniowie w czasie zajęć praktycznych uczą się sporządzać potrawy i napoje, które następnie sami konsumują. Uczniowie technikum, oprócz sporządzania potraw i napojów, uczą się również planować imprezy okolicznościowe, sporządzać kalkulacje, jadłospisy, przeliczać wartość odżywczą i energetyczną oraz planować diety. Zajęcia na pracowni odbywają uczniowie szkoły branżowej w zawodzie kucharz, kelner, cukiernik oraz uczniowie technikum w zawodzie technik żywienia i usług gastronomicznych. Nasz region ma ogromny potencjał turystyczny, dlatego każdy z absolwentów profilu gastronomicznego znajdzie zatrudnienie.